No dobra, dzień dobry, dzień dobry z rana. My się pakujemy, już popakowałem walizka, walizka pełna płynu. Lucy tu już kosmetyczki zbiera i mówimy, że powinniśmy kupić właśnie kosmetyki jakieś, jak jesteśmy w Niemczech, bo będzie taniej niż w Szwajcarii. Jakieś pasta do zębów i takie tam pierdoły. No, takie śniadanko. Wielka buła z mortadelą i z serem, pomidorki. To mamy sobie na trasę, jedzenie takie. Bo będziemy o pierwsze, teraz śniadanko, czyli takie drugie śniadanko. No i zobaczymy Zurych. Ekscytacja jest. Miejmy nadzieję, że przetrwamy, że nie będzie padać i będzie spoko. Dobra, jemy śniadanko, pakujemy się i śmigamy. Autobus odjeżdża z lotniska. Z lotniska do Zurychu jedzie i jedzie 3 godziny. Także, no co, widzimy się w trasie i już potem w Zurychu. Dzień dobry Stuttgart, dzień dobry Szwajcaria. Jedziemy do was. <laughs> Spoko wygląda, nie? Że taki przeszklony. Oj, dobra, przyjechaliśmy U-Bahnę na zmianę pociągu. Teraz musimy wziąć S-Bahna i dojechać do lotniska. Stuttgart po drodze tak wyglądał, jak teraz tutaj wygląda. Jakoś rozległe, duże miasto, ale lecz z takimi małymi zabudowaniami. Bardzo mi to przypominało Skandynawię w ogóle.
What a strange place.
Nie. <laughs> Zobaczcie, jaka muzyka gra na stacji. To Bach, co nie? No i dobra, jak tylko kupiliśmy bilet 4:30, to od razu nadjeżdża pociąg. Dojechaliśmy na lotnisko, teraz mamy jakiś prawie 10-minutowy spacer, żeby znaleźć przystanek Flixbusa od przystanku, na którym wysiedliśmy ze S-Bahnu. No. Od razu wejścia na terminale, czy też wyjścia.
Helsinki.
No dobra, no. Co, jesteśmy na lotnisku. <laughs> O, Jehowi stoją. Kurde, chyba jakiś dobry punkt tutaj jest. Yeah, has to make bubbles. <laughs> Mała wskazówka dla ludzi, którzy zarabiają na ulicy. Jak stoją Jehowi, to znaczy, że tam na pewno dużo ludzi przechodzi.
Tak. <laughs> Śmiejemy się, że nasza szczęśliwa trzynastka cały czas jest z nami. Hostele były pod numerem 13. Przystanek autobusu jest z platformy 13. <laughs> W ogóle jakie tu przystaneczki zrobili z kolorowymi szybkami. O, proszę, zobaczymy, ile ludzi jedzie. Jeszcze jest wcześnie tak naprawdę. Przyjechaliśmy troszkę za wcześnie. No i kurde, muszę powiedzieć, że jest troszkę chłodno. Można byłoby spodnie nałożyć. <laughs> Byłoby chyba troszkę lepiej. <laughs> It's cold, eh? Pochmurno jest i ta kamera też nie uchwytuje, ale tu fajny widok takich gór jest. Na kamerze pewnie nie będzie tego widać. No, Tower in Stuttgart, you see? Tak sobie rozmawiamy. <laughs> Tak się śmiejemy. Co my w ogóle robimy? Jedziemy do Szwajcarii. Nie mamy jeszcze w ogóle miejsca na spanie. Praktycznie do każdego miasta jak jedziemy, to nie mamy miejsca dokładnie na spanie. Trzeba dopiero iść, stawać na bańkach, zarobić jakieś pieniądze, znaleźć spanie, to co zostanie, kupić jedzenie i zostawić coś na płyn i jutro znowu powtórka z rozrywki. I tak już prawie 10 dni. Teraz jedziemy do jednego z takich droższych chyba <laughs> krajów w ogóle w Europie. Pada deszcz, pogoda jest do dupy, nie mamy pieniędzy, ale będzie przygoda, która zostanie do końca życia z tobą. <laughs> Także, no co, fajnie było widzieć Stuttgart, naprawdę ciekawie, a zwłaszcza w jednym tym barze, gdzie zerwał się w ogóle kran. <laughs> To było najlepsze. Siedzimy przy barze, pijemy sobie piwko i nagle barman coś tam myje jakieś szklanki i nagle wyrwało kran. Woda leci, tryska jak z fontany, prosto na nas, naszą całą trójkę. Ten zakręcił ten <laughs> kran szybko, wszyscy wiesz, beka jak nic, co tu się stało. I potem już ten barman jak tam zaczął polewać jakieś tam likierki ten z orzechów, to była już totalnie masakra. <laughs> To już potem już poszło z prądem, że tak powiem. O, było wesoło w Stuttgart. No.
A, zobaczymy, jak teraz będzie w Szwajcarii, no. Także, co chcę przez to powiedzieć? Że czasami troszkę odwagi wystarczy, żeby przeżyć naprawdę fajną przygodę i nie ma co się stresować tak bardzo pieniędzmi, bo jak jesteś w miarę obrotny, w miarę pozytywny, to sobie jakoś tam poradzisz i na pewno będzie wesoło i na pewno będzie przygoda, tak? Tylko trzeba myśleć pozytywnie. <laughs> Tak jakby. Dobra, lecimy dalej.
Maybe this town is famous for the candle.
Wygląda jak taka świeczka na torty, taka malutka. Może to jest miasto fabryki świeczek na torty. <laughs> Dlatego sobie taką świeczkę postawili, bo nie wiem, jak to nazwać. Tak to wygląda, no żeby jeszcze ogień to powinien na górę takie światełko dobre zamieścić. <laughs> Właśnie minęliśmy granicę, kontrolę paszportową i co? Jesteśmy oficjalnie w Szwajcarii. Miejmy nadzieję, że dalej się będziemy tak cieszyć. <laughs> O, zobaczcie, pierwszy budynek w Szwajcarii. Jakie stodoły z drewna.
Oh, a lot of
U nas to już murowane stodoły są. No. No dobra, udało nam się dojechać. Jesteśmy w Zurychu. Teraz Lucy poszła napełnić butelkę wodą i lecimy do miasta. Nie wiemy jeszcze dokładnie, w którą stronę mamy iść i co robić, ale jakoś coś wymyślimy, nie? <laughs> Coś wymyślimy. No, Lucy od razu znalazła jakąś darmową wodę, gdzie można napełnić sobie butelkę. Mają zimną, gazowaną, chilled and still.
You can choosing sparkling and yeah.
No? Szwajcaria, kurde, nie ma to tamto.
From Switzerland.
<laughs>
Neighbor. Yeah.
Little like Rome, eh? How you like it?
So crazy. It looks like here is the Europe.
<laughs> No.
So many people coming. I can see. Like they wanna having this feeling like home here.
Oh, look at that. Tak to się stało. Kółko odpadło. 2 tygodnie wytrzymała walizka. Walizka kosztowała 10 euro. Ale 2 tygodnie przetrzymała. Dojechała z Wrocławia do Zurychu i tu jest jej miejsce na śmietniku. <laughs> Spoczko, kurwa. Dobra, to lecimy.
<laughs> No crazy. Nie mają żadnych takich dużych budynków, nie? Wszystko takie, wiesz, czteropiętrowe, maksymalnie pięcio. Ten to w ogóle wygląda jakby z Hiszpanii. Siemano, siemano, prosto z Zurychu. Właśnie rozrabiamy naszą miksturę do baniek. Mamy jakieś miejsce na promenadzie i zobaczymy, co tu będzie. Czy tu w ogóle policja pozwoli robić bańki, czy też nie. Pierwszy raz jestem w Zurychu, pierwszy raz będę robił bańki w Zurychu. Widok naprawdę mam bardzo ładny. Jest piątek. Zobaczmy. Deszcz nie pada, to jest najważniejsze. Pierwszy dzień zawsze jest stresowy i zastanawia człowieka, jak to wszystko pójdzie. Czy ludzie zaakceptują, będzie wesoło, śmiesznie, czy będzie negatywnie. Ale zaraz się przekonamy. Jak sam nie spróbujesz, to się nie dowiesz. Zobaczymy, czy w Zurychu mieszkają tak bogaci i życzliwi ludzie i tak będą wrzucać hojnie do naszego koszyczka. A może się okaże, że wcale tak nie jest. Może się okaże, że to tylko bójda, że tylko to są skąpcy i nie powiem co jeszcze. <laughs> Zobaczymy, czy uda się tu zarobić na przeżycie, czy nie. Zaczynamy. Dobra, jesteśmy jakoś po 15-minutowej takiej rozgrzeweczce. Jak to mniej więcej się odbywa. No jak tak się odbywa, to fajnie się odbywa. To po prostu nie pozostaje nic więcej, jak sobie tutaj trochę pożyć. Ale nie wydaje mi się. Dostałem Red Bulla, dostałem dużo uśmiechu, dużo radości. Piję Red Bulla i wracam do roboty. Bo dzień już krótki został, a jutro ponoć ma padać. Czyli dzisiaj trzeba bardzo dobrze zarobić, bo Zurych jest bardzo drogi, jeśli chodzi o nocleg. A jeszcze o wyżywienie to nie wiem, jak bardzo drogi jest, bo jeszcze nic nie kupowaliśmy. Także ten. Jedziemy dalej. Jakoś to się udało. Następny baniak zrobiony. Szykujemy się. No co? Po pierwszym baniaku można stwierdzić, no są hojni, są hojni. Mają te pieniądze i nie wstydzą się nimi dzielić. <laughs> Dobrze. Lucy poszła ogarniać hotel na dzisiaj. Ja sobie ogarniałem drugi baniak. Wychodzę dalej. Póki nie pada, póki jest pogoda, trzeba cisnąć dzisiaj do bólu. Bo jak będzie padać, to będzie tu bardzo drogo zostać. Miejmy nadzieję, że trafi nam się pogoda i będzie dobrze. Miejmy nadzieję, że Lucy znajdzie jakiś fajny hotel za przystępną cenę i będziemy mogli sobie zostać w Zurychu na parę dni, żeby go pozwiedzać. No bo zobaczcie, jak to pięknie wygląda w ogóle.
Zobaczcie, widok przecudny, pogoda piękna, cisza, spokój, no kurde. Jestem bardzo mile, pozytywnie zaskoczony i jest bardzo fajnie. Dobra, ja się ustawiam, jadę z drugim szotem. Zobaczymy, czy będzie tak hojnie jak za pierwszym. Muszę stwierdzić, że na początku byli bardzo hojni, ale potem mi się coś odmieniło <laughs> i wcale tacy hojni nie są. Także patrząc na to, jak wygląda cenowo w Zurychu, to dobrze, że mamy nockę załatwioną. To jest nieźle. A jutro miejmy nadzieję, że nie będzie padać i też będzie spoko. <laughs> Ale how you like Zurich?
Very nice town. Very natural, pretty, but city at the same time.
Skończyliśmy na dzisiaj. Godzina 9. Troszkę późno. Wschód słońca, zachód słońca. Tak to wygląda. Idziemy na tramwaj, jedziemy do hotelu. I tyle no. Było jak było. Szału nie było na początku, był tylko szał, pierwszy strzał. A potem taka sraczka. Jak na te koszty i ceny, no to to jest kiepa jak nic. Ale jak jesteś sam, śpisz gdzieś w hostelu czy w kempingu, no to coś tam sobie ujedziesz, ale jak jesteś we dwójkę, to trzeba się stąd zwijać i to szybko. Dobra. Nie spiesząc się do hotelu, korzystamy z chwili i sobie, o, podziwiamy widok Zurychu. Całkiem ładnie, przyjemnie, nie ma co ukrywać. Mamy 5 przystanków tramwajem do hotelu, także damy radę, ale już dumamy, jak w ogóle pójść na kemping i ogarnąć sobie kemping, bo kemping będzie nas kosztował 50 franków za noc, a hotel kosztuje 100 franków za noc. Dzisiaj mamy hotel, bo nie wiedzieliśmy, jak to wszystko coś działa, ale już wiemy, gdzie jest kemping, ile kosztuje. To może pomyślimy, żeby jakiś namiot ogarnąć, śpiwory i zostać na kempingu jakoś to ogarnąć, aby nie padało, tak? A tak ogólnie to super. <laughs> Jaka stacja tramwaja.
Look like from the
No
they riding cars.
Zobaczcie, imprezka rowerowa. Jak masz rower, to możesz dołączyć. No, nabieramy wodę, bo w Szwajcarii woda bardzo dobra, publiczna, wszędzie dostępna. Można napić się pysznej, mineralnej praktycznie wody wszędzie w Zurychu.
Can you believe 30 years ago every people was pick up their own water like this?
Dobrze. No.
Nobody buy. I remember.
Nie.
Now not much people remember. The Swiss, they still living like that?
O, wiecie co? Zjedliśmy sobie i dopiero mi się przypomniało, żeby pokazać, co kupiliśmy, ile to kosztowało. Ale jedyne, co mogę powiedzieć, że jest tu drogo. Jest tu naprawdę <laughs> drogo. Wędlina, nie wiem, 100 gram wędliny chyba kosztuje jakieś 6-7 euro, tak? Sery tak samo. Także proste rzeczy, żeby sobie kupić, bagietka kosztowała 3,50 euro. 20 euraków to tak hop, idzie rach ciach. Jest drogo. <laughs> No, a taki pokój mamy, pokażę wam. O, taki pokój. Telewizja gra, biurko jest, łóżko duże, szafka. Mamy kawę, herbatkę mamy, lodóweczkę mamy i tutaj łazieneczka. Tak to wygląda. Jakiś ekran jest, nie wiem po co mi ten ekran, na co, co to telewizja działa, czy co, nie mam pojęcia. I tak to. Pokój kosztował 110 euro za noc. O, trzeba się wyspać, bo się zastanawiamy, co jutro mamy zrobić. <laughs> Ale jakoś to będzie. No, to tyle.